Cyborg numer osiemnaście, początkowo złoczyńca, natomiast w późniejszym czasie protagonistka. Czy jest dobrą matką, jaka jest jej użyteczność w walce oraz jej cały potencjał bojowy? Czy Annie Leonhart z Shingeki no Kyojin została wzorowana na tej bohaterce? Oraz czy zachowała jakieś cechy człowieczeństwa? Te oraz wiele innych informacji dowiecie się w tym odcinku. Jeżeli jesteście zainteresowani anime Dragon Ball, zapraszamy na grupę Dragon Ball kropka P L, która jest poświęcona właśnie tej tematyce. Link w opisie. Znaczenie imienia Jinzo Ningen Chuhachi Go to po japońsku sztuczny człowiek numer osiemnaście. Cześć, witamy Was wszystkich bardzo serdecznie na analizie Cyborga numer osiemnaście. Ze mną jest Migu, cześć, oraz Deadpool Pikachu, siema.
Hello! Pika pi!
Na samym wstępie chciałbym zaznaczyć jedną podstawową informację, która myli trochę widzów polskich Dragon Balla. Mianowicie chodzi mi o nazewnictwo y, Cyborga, bo większość osób mówi Android osiemnaście, ponieważ tak jest w amerykańskiej. Ale nasza manga polska wytłumaczyła e, tłumaczenie właśnie, że cyborgi to są osoby półsztuczne, czyli pół, pół czło-, no hybryda człowieka z cyb-, androidem takim, czyli to jest tak, czyli to jest cyborg, a android to jest na przykład sto procent jak szesnaście, coś takiego.
Maszyną.
My posługuje, będziemy posługiwać się również też nazewnictwem Android, lecz chciałbym po prostu tak zaznaczyć, że poprawne nazewnictwo to cyborg. Również chcę dodać, że na naszym głównym serwerze e, obecnie toczy się pojedynek e, najlepszej waifu, w której uczestniczy również Android osiemnaście, więc gorąco zapraszamy na naszego Discorda, gdzie codziennie pojawiają się nowe walki. Zadaję pierwsze pytanie. Moje pytanie brzmi, czy według Cyborg numer osiemnaście jest najsilniejszą kobietą w serii Dragon Ball?
To pewnie dru dru drugą najsilniejszą.
A kto jest na pierwszym według ciebie?
E, Kefla? No przecież z tą fuzją, z fuzją nie ma żartów. Ale gdyby, gdyby odjąć fuzję, to wtedy ona jest to wtedy ona jest numerem jeden.
Według ciebie też, Migu? Też masz taką, takie same zdanie?
W to można byłoby powiedzieć, że jest najsilniejszym wojownikiem, ale już Superka trochę nam dała więcej postaci i faktycznie, jak weźmiemy pod uwagę Cauliflę, albo jak właśnie mają fuzję już jako Kefla, no to są silniejsze razem.
W sumie mam e, taką samą opinię jak wy. E, chciałbym jeszcze zadać takie też dość ciekawe pytanie, trochę kontrowersyjne, trochę nie. Dużo fanów zauważyło, że na przykład e, osiemnastka jest już e, pomijana w dalszych seriach i tak dalej, e, że osłabła i tak dalej. Co o tym uważacie? Czy to jest według was prawda, czy nie? Czy jakby powróciła, czy autor o niej zapomniał?
Nie sądzę, żeby o niej tak łatwo, tak szybko zapomniał. Co, co turniej, co nam sporo zrekompensował za tur w turnieju mocy. Jeszcze w tym Super Hero.
To samo chciałem powiedzieć, że jednak osiemnastka wystąpiła na turnieju Wszechświatów, więc, więc y, jej potencjał cały czas jest kontynuowany.
Kolejne...
Wykorzystanie tego potencjału.
Mhm, rozumiem. Kolejne takie pytanie, by rozwiać takie wątpliwości, e, tak?
A, jeszcze zapomniałem, a jeszcze zapomniałem, jeszcze, jeszcze Arcmo, jeszcze trochę z Arcumoro w mandze.
Tak, też tam była. I żeby rozwiać właśnie wątpliwości, e, parę osób też uważa, że w sensie parę jakiś odsetek, jakiś tam po prostu procent osób uważa, że, że na przykład osiemnastka jest słabsza niż w serii Z. Czy waszym zdaniem to jest prawda?
Siła, siła maszyn nie ulega żadnej zmianie. Nie, czy silna, czy słaba, zależy od, od części, jakie ma, ma w swoim ciele. Pamiętajcie jedno, że, że maszyny mogą się upgrade'ować w nieskończoność.
Dobrze, przechodząc, przechodząc do biografii omawianej bohaterki, osiemnastka pierwotnie była człowiekiem o, mi- o imieniu Lazuli i miała też starszego brata bliźniaka Lapis. Obydwoje byli przestępcami, których tak naprawdę ich wynalazca, czyli doktor e, Żygago, <laughs> Żygago w polskiej e, wersji, inaczej ładniej mówiąc doktor Gero po prostu, ich schwytał i przekształcił w znane nam nazwy, czyli cyborga numer osiemnaście i siedemnaście. Osiemnastka na samym początku została przedstawiona jeszcze przed jej oficjalnym debiutem, czyli wtedy, kiedy Trunks poinformował o, niebezpiecz- o niebezpieczeństwie cyborgów, które będą zagrażać Ziemi. Przejdźmy może od razu już do uruchomienia. Zdesperowany już e, doktor Gero e, aktywował swoje dwa mm, cyborgi, czyli osiemnastkę i siedemnastkę. Lecz na samym początku e, były inne, nie jakby ignorowały jego polecenia, uśmiechając się tylko do siebie i podając sobie jakieś sygnały wzrokiem. Co uważacie, dlaczego obydwa cyborgi nie słuchały się swojego stwórcy, który kazał im powstrzymać wojowników Z?
Bo nie, ponieważ przerobił ich w te maszyny, w te maszyny. Dlatego postanowili go zabić za to.
Pojęcia nie mam. To jest dla mnie zaskakujące. Właśnie. Najwyraźniej mieli tyle wolnej woli, że nie chciały być mu uległe, czy też ulegli, tylko po prostu zdecydowały żyć po swojemu.
Tam, można powiedzieć, że jego doskonała broń obróciła się wobec niego.
Deadpool, uważasz, że cyborgi zachowały pamięć z przeszłości, gdy jeszcze byli ludźmi?
Mo- możliwe. We.
Tak, ale warto wspomnieć e, odcinek filerowy, pewnie go możecie kojarzyć, gdy e, już e, trójka, bo jeszcze dołączył potem szesnastka, co, gdzie do tego zaraz przejdziemy. Był filer, gdzie jechali po prostu już swoim busem i osiemnastka powiedziała takie słowa, e, muszę sobie, no po prostu chciała pojechać po nowe ubrania, ale e, siedemnastce się to nie podobało i ona powiedziała, no w końcu muszę e, poczuć trochę swojego ludzkiego życia, które miałam. Czyli jakby jest jakiś taki znak, że niby coś tam pamiętają, lecz e, zaznaczmy to, że to był wciąż filler.
Mm.
Przejdźmy dalej. To właśnie osiemnastka zaciekawiła się nowym dziełem doktora Gero, które było obok, mianowicie chodziło o Androida szesnaście. Ona była nim zaciekawiona. Ona jakby chciała po prostu go aktywować i tak zrobiła. Gdzie jako jej brat powiedział, że to nie jest nam potrzebne, lecz ona po prostu była tak bardzo ciekawa, że y, musiała po prostu zobaczyć, co to jest. Dalej e, nawiązuje się poje, e, pojedynek z Vegetą, który tak naprawdę osiągnął poziom Super Saiyanina. Vegeta chciał zaprezentować swoją potężną moc, jaka jest transformacja Super Saiyanina. Chciał ją po prostu tak przetestować, bo już e, miał dość tego, że Son Goku opanował, potem pojawił się Trunks, on również miał i w końcu Vegeta chciał pokazać, lecz niestety nie wyszło. Co uważacie o pojedynku e, osiemnastki z Vegetą?
No i to było dla niego dość upoka- było dla niego dość upokarzające, że kobiet, że kobieta mu dała solidne baty i jeszcze złamała mu rękę.
To jest jedna z moich ulubionych scen z Zetki.
A, nie da się tego tak zapomnieć.
Nie patrząc na przyszłe wydarzenia, e, po samym pojedynku osiemnastka całuje przerażonego e, Kurilina, który tak naprawdę nie był w stanie walczyć.
Mimo że
Jak oceniacie tą scenę, nie uwzględniając po prostu, no za pierwszym razem, gdy to oglądaliście?
to było, to było trochę, trochę urocze, że, że, że go oszczędzi, że go oszczędziła. A.
Też zaskakujące.
Ponieważ zachowywali się w sposób zaskakujący i cały czas byli tacy jakby tajemniczy na początku przy tym swoim debiucie.
Chaotyczny i dyscyplinę.
No i to pocałowanie było naprawdę... Szczególnie, że Kurilin przez to praktycznie od razu się zauroczył, więc no naprawdę.
Następnie cyborgi mają główny cel, czyli do, dotarcie do y, domu Son Goku. W sumie to jest główny cel y, szesnastki, lecz osiemnastka i siedemnastka zdecydowały się po prostu pójść razem z nim, będąc ciekawi, co zrobi dalej. I Goku nie było. Więc stwierdzili, że polecą do y, Kame House albo do kapsuł, do korporacji kapsuły. Lecz na drodze stanął im Piccolo. Osiemnastka chciała z nim stoczyć e, kolejny pojedynek, lecz brat powiedział, że nie, teraz moja kolej, ty walczyłaś z Vegetą. Lecz niestety <clears throat> pojawia się nowe zagrożenie, jakim jest Cell. Cell wkracza na...
I doskonały.
Tak, Cell wkracza na e, całą arenę. Osiemnastka nie zdaje w ogóle sobie sprawy z tego, jak jest bardzo potężny. Co prawda szesnaście jest w stanie go powstrzymywać i tak dalej, lecz tylko do czasu, ponieważ Cell wcześniej robił swoje żniwa, wysysając energię życiową z mieszkańców Ziemi.
By osiągnąć doskonałą formę.
Dokładnie. Do, je, do osiągnięcia doskonałej formy potrzebował tylko dwóch osób, konkretnie siedemnastki i osiemnastki. Udało mu się zaabsorbować siedemnastkę.
Najpierw
Jego siostra była w wielkim szoku, ale chciała wciąż walczyć, lecz szesnaście nie pozwalał jej, kazał jej uciekać. I potem już zauważa po prostu Kuririna, który miał specjalne urządzenie, które tak naprawdę może ją deaktywować poprzez to Cell nie osiągnąłby ostatecznej formy, lecz Kuririnowi przypomniało się to wydarzenie, gdzie osiemnastka go pocałowała i gdy o tym pomyślał, automatycznie zniszczył deaktywator. Osiemnastka była bardzo zaskoczona i próbowała Krillin, bo już szesnaście nie dał rady, został pokonany przez Cela. Piccolo też był po walce całkowicie osłabiony. Pojawił się Tien, który w jakiś sposób też pomógł jej uciec, lecz niestety on i też nie dał rady. Potem Krillin, nie, yy, walcząc z Celem, nie miał w ogóle całkowicie z nim szans, gdy osiągnął formę półdoskonałą. Sama osiemnastka przed samym jej końcem absorbacji jeszcze chciała walczyć i zadała kilka ciosów, lecz niestety została zaabsorbowana. Po pokonaniu Cela osiemnastka zostaje mm, uratowana, ponieważ Cel ją wypluwa, a jej brat również się odradza.
Ja, to było dość, pasku, dość paskudne, ne, bo to było zaraz po tym, jak Cell miał tą doskonałą formę i walczył z Gohanem. Dość paskudne, ne, jak ją wypluwał.
Tak.
To Gohan to spowodował bezpośrednim uderzeniem.
Ta, ta.
Mocny, mocny cios.
Gdy osiemnastka pojawia się już, budzi się w <clears throat> boskim pałacu, przed jej oczyma pojawia się ogromny smok Shenlong, który spełnia życzenia. Krillin zażyczył sobie ostatniego życzenia, aby usunąć urządzenia samozniszczenia w Androidzie osiemnaście i siedemnaście.
Jednakże przedtem zażyczył, chciał zażyczyć, żeby odzyskać swoje prawdziwe ciała.
Tak.
Jednak Smok powiedział, że, że proces jest niemożliwy, bo to ich zniszczy.
Przechodząc dalej, mamy time skipa, gdzie osiemnastka ma męża i córkę Maron. Jak uważacie, czy osiemnastka jest dobrą matką, biorąc całokształt z całą, z całą serię Z, serię Super, czy jest po prostu dobrą matką, czy może nawet najlepszą matką? Jaką macie zdanie, jakie macie zdanie na ten temat?
Myślę, że sobie jakoś w miarę radzi z wychowaniem nie wiem, ich małej, cór, ich małej córeczki, ich małej i, i dorastającej córki. Nawet jak, nawet jak w ostatnim rozdziale Superki czytałem, widziałem, byłem jakoś świetnie, jakoś sobie świetnie spędzają ją czas.
Wydaje się rozsądna w tym wszystkim. Na pewno nie pokazała czegoś, do czego można by się przyczepić, więc raczej jest dobrą matką. Czy najlepszą? Nie byłbym tego taki pewien, bo moja faworytka to Videl.
Okej, rozumiem. I jakby też popieram wasze zdanie w tym, że jakby nie pokazała żadnych takich negatywnych cech co do wychowania i tak dalej, czy też samej relacji z jej e, mężem. E, idąc jeszcze w serii Z, również walczyła na Tenkaichi Budokai numer dwadzieścia pięć, gdzie dotarła do finału, lecz zdruzgotany mister Satan e, nie chciał tak naprawdę tej przegranej. Ona ledwo co się zgodziła, ale e, zażyczyła sobie tylko jednego. Może zostać pokonana pod jednym warunkiem, że po wygranej walce Satana otrzyma od niego y, pieniądze. I tak się w sumie stało.
Właśnie.
Ciekawostka, stało się tak w serii, e, Boże, w filmie kinowym pod tytułem Biobroly. No cóż, e, dalej jakby N- Nie pokazała już takich, e, wie- nie było po prostu większych scen z nią, bo pojawił się Majin Buu, którym zamienił ją w czekoladkę i jakby e, już nie mogła nic w stanie zrobić. To była saga po prostu poświęcona innym bohaterom. Pojawia się w serii Dragon Ball Super już na samym początku.
Tak.
Mm,
Chociaż dzięki, chociaż ona, ona i tak użyczyła zaraz po wskrzeszeniu nią swoją energię, by wzmocnić dzięki Goku.
tak, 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 warto o tym wspomnieć. W serii Dragon Ball Super stanęła do pojedynku w, z Beerusem. E, W polskiej mandze Beerus jest tłumaczony na Piwus. E, też tak bym chciał powiedzieć. Także, ale nie miała z nim szans. W sadze e, Złotego Frizy już e, też nie ma większego udziału, tylko jest pokazana z nią scenka, że strzyże e, Kurilina, w sensie ścina mu całe włosy, żeby być wciąż łysym. W następnych sagach e, była po prostu tylko w tle, nie robiła jakby nic większego. Do czasu, gdy pojawił się Trunks, bo tam został e, z nią fajny odcinek zaprezentowany, dokładnie Trunks z przyszłości, gdzie wita właśnie <clears throat> Trunksa.
W przyszłości?
Na początku takim żartem go zastraszając, a wielki Trunks z, z przyszłości był w całkowitym szoku, że to jest, że ona ma córkę i męża Kurilina. Co uważacie o tej całej scenie?
Oj, myślałem, że będzie już runda druga.
No, mało, mało by nie zaczęli walczyć, ale to ogólnie tam było kilka takich ciekawych interakcji właśnie między tym Trunksem z przyszłości, a też y, młodszym Trunksem, no jeśli chodzi o osiemnastkę, no to tak zrobiło się niezręcznie, to na pewno.
A,
Chociaż osiemnastka to też trochę pokazała z tego, co kojarzę, wtedy taki jakby czarny humor, nie wiem, już tam dokładnie nie jestem w stanie przytoczyć, co ona tam powiedziała, ale mam wrażenie, że ona miała takie dość sadystyczne podejście do tego, nie wiem dlaczego.
<laughs> E, I największą rolę można powiedzieć, że odegrała w sadze e, Przetrwania Wszechświata, gdzie została uczestnikiem po prostu turnieju. Co uważacie o całej, cał, całokształcie e, tej sagi, gdzie występowała właśnie Osiemnastka, jak oceniacie jej, e, jej całe pojedynki?
były w, mia w miarę. Mogliśmy zobaczyć więcej, co, po co potrafi. Zwłaszcza, że w wersji anime nam dość dużo wyświęcili i, i pokazując, jak, jak, jak zaufanie siódmego wszechświata ta działa.
Nie chciałem, nie chciałem jeszcze powiedzieć, że fajną współpracę złapała też z Krillinem.
O, tak, warto to zaznaczyć.
To mi się podobało, jak tam się wspierali.
Czy według was była użyteczna e, dla drużyny?
O, pewnie, pewnie tak. Zresztą dała sobie radę z, z Brianne.
Uważacie, że dobrym podejściem było e, ratowanie siedemnastki, poświęcając samą siebie?
O, co, by, co byłaby z niej za, co byłaby z niej za siostra bliźniaczka, gdyby nie pomogła swoim bliźnim?
O, to było wzruszające, ale też pewnie wzięła pod uwagę tą jego technikę, która bardziej zezwala mu na przetrwanie tych
Tak.
Mhm.
baniek ochronnych. Więc pewnie też brała to pod uwagę, kiedy się za niego poświęcała.
Tak.
Na pewno.
Oprócz więzi, która ich łączy, oprócz więzi, która ich łączy i która też była fajnie ukazana.
E, również e, osiemnastka pojawia się w dalszej sadze, czyli która jest e, w mandze. Mianowicie chodzi o sagę zbiegłego więźnia galaktycznego patrolu. E, dokładnie pojawia się wtedy, gdy Moro atakuje Ziemię i e, ze swoimi sługosami po prostu. E, osiemnastka się pojawia razem ze swoim bratem i e, walczą po prostu o losy tak naprawdę Ziemi. Czy śledziliście mangę?
Jeszcze dodam, że pewnie jeszcze zostali upłaceni przez Bulmę. Me. Za darmo tego nie <laughs> zrobią. Moro nawet nie był w stanie nawet zaabsorbować ich energii życiowej, bo oni, oni i tak w pewnej części są pół, pół martwi.
Tak. E, tam miała głównie, e, nie licząc poprzednich sag, bo po prostu była również w tle, e, jak w Dragon Ball Super przy tych pierwszych sagach. E, dopiero miała większy debiut w e, sadze Super e, siedemnastki, gdzie siedemnastka chciał ją przeciągnąć na swoją stronę, lecz ona odparła.
Dlaczego?
A gdy zabił jej męża, kazała uciekać swojej córce i wpadła w okropną rozpacz. Była zdruzgotana i też pokonana przez swojego brata, lecz e, przeżyła po prostu całe te starcie. E, co uważacie o tym bardzo wzruszającym momencie w sumie?
A potem
Potem pomogła jeszcze Goku.
nie, sąd, nie sądzę, żeby osiemnastka chowała urazę do Goku za zabicie jej brata. A w końcu był pod kontrolą wroga. Wroga przez tą, przez tą jego drugą kopię stworzoną w piekle.
No tak. No ja to mimo, że seria jest niekanoniczna, to jak najbardziej się wtedy wzruszyłem wręcz do łez.
Mhm.
Takie podsumowanie ich małżeństwa.
Dobrze, przechodząc może już tak dalej, bo przy, omijając po prostu filmy, bo tam również uczestniczyła, głównie uczestniczyła, miała główny udział w e, W filmie Biobroly. Tam głównie miała swój e, debiut. I może co uważacie o potencjale bojowym i użyteczności Cyborga numer osiemnaście?
Potencjał jest bardzo dobry. W Z C bym powiedział, jest między Super Saiyaninem a Super Saiyaninem gdzieś dwa gdzieś. A potem to już jeszcze bardziej.
Wspomnę o ciekawostce. Jej poziom mocy został ukazany w e, książce Dragon Ball Z e, The Anime Adventure Game, gdzie wynosi trzydzieści milionów jednostek.
Ja mógłbym jeszcze wspomnieć, co nie jest do końca związane z Dragon Ballem, ale że ta postać, jaką jest C osiemnaście, kojarzy mi się z Eni, z Shingeki no Kyojin. Ja chciałem się was, chłopaki, zapytać, czy według was Eni mogło być na nią wzorowana. Moim zdaniem zachowują się podobnie.
W sumie według mnie mają dużo współ-, wspólnych cech, jaka jest na przykład ta waleczność, determinacja i tak dalej. Są to na przykład takie, no w sumie obydwie te postacie są jakby takie bardzo dominujące, e, że po prostu pokazują coś więcej, nie są takimi typowymi, e, dziewczynami w anime, które zazwyczaj nie uczestniczą w walkach i tak dalej.
Zastanawiam się, czy autor właśnie Tytanów przypadkiem trochę się nią nie zainspirował. Może podświadomie.
Nie, mi się wydaje, że może tak być. Pul, e, może chciałbyś przedstawić aktora głosowego?
Miki Ito. Niestety mało, bardzo mało ją znam, niestety w, se w seriach, bardzo rzadko trafiam.
W sumie tutaj jakby oś-, y, aktorka miała co wykorzystać swój potencjał, bo osiemnastka miała różne momenty, nawet tą rozpacz w Dragon Ball G T, czy po prostu długość walki, bo osiemnastka też, e, jakby no, na przykład z Vegetą, e, długo walczyła, e, podczas uciekania też dużo miała emocji na pewno i wydaje mi się, że naprawdę strzał w dziesiątkę co do głosu.
Ja...
Naprawdę dobrze odwzorowała emocje osiemnastki. A czy dubbing polski wam się podoba w serii Dragon Ball Super? Jak dla mnie głos jest okej.
Nie najgorszy.
Też myślę, że jest jak najbardziej w porządku. Wręcz bym powiedział, że jeden z lepszych tego dubbingu.
No, w sumie tak. E, także przejdźmy do podsumowania odcinka. Jaką ocenę wystawiacie Cyborgowi numer osiemnaście w skali od zera do, do dziesięciu, Migu?
Ja wystawiam osiemnastce osiem na dziesięć.
Ponieważ jest bardzo fajną postacią, jak na kobietę z Dragon Balla jedna z najlepszych. I, i tyle. Natomiast więcej jej jakoś tak nie czuję, żeby dawać.
A ty, Deadpool, jaką ocenę wystawiasz osiemnastce w skali od zera do dziesięciu?
osiem na, osiem na dziesięć. Bardzo, bardzo mi miło było ze strony Toriyami, że stworzył, stworzył jakąś wtedy silną no i silną kobietę. Oraz mogliśmy zobaczyć więcej, więcej podczas turnieju mocy. W wersji anime oczywiście.
Ma-, macie rację, ja jakby wystawiam trochę wyżej, czyli daję dziewiątkę, ponieważ bardzo lubię tą, e, postać i tak dalej. E, wydaje mi się, że w sumie każda kobieca postać w serii Dragon Ball, e, jest, e, wyrazista i każda też ma inny charakter. Osiemnastka, no do osiemnastki niestety Akira dał cel, w sensie taki motyw pieniędzy w późniejszym czasie i dlatego, i dlatego dziewiątkę.
No cóż, za pieniądze to, to moc chciwo, to chciwo.
Z naszej strony to by było na tyle. Dziękujemy Wam bardzo za oglądanie odcinka. Mamy nadzieję, że dotrwaliście do momentu. Napiszcie w komentarzu, jaką Wy wystawicie ocenę osiemnastce. A jeżeli dotrwaliście aż do tego momentu, napiszcie hashtag Lazuli, czyli po prostu jej imię, e, człowieka. Zapraszamy na grupę Discorda, zapraszamy na grupę na Facebooku. Do następnej analizy. Trzymajcie się, cześć.
Bye bye, pika pi.